Hej, cześć, dzień dobry, ja jestem cydi, a przed wami kolejna część przygód Mario i Kórlików. Mario i Kórliki, co za w ogóle zaszalony koncept, jaki dziwak musiał to wymyślić, kto by pomyślał w życiu, że coś takiego zadziała? Jest to osoba mądrzejsza niż my wszyscy, bo to nie tylko działa, a działa znakomicie. Gramy dalej, mamy przed sobą resztki tego oto świata numer 2. Idziemy do Iglo, tego kolegi, po kolejnego Lumek. Lumek, który z tego co pamiętam wyglądał bardzo ciekawie, gdy go widzieliśmy poprzednim razem. Jak wlatywał do środka. Co jest? Co za laboratorium Alfstera, czy jakiegoś innego. Co to za straszne miejsce, co to za amalgamacje królikowe? W co ja się właśnie pakuję? Ktoś będzie mówił do mnie uszami, nogami? Co tu będzie miało miejsce? Doktor Venter! Doktor Ventrer. Okej, mini taka lokacja. Bardzo dużo bombiarzy wszędzie, ale misji na bomby nie mieliśmy żadnej, z tego co pamiętam. Tam jakiś szalony mechanizm. Ciekawe, że taką jaskinię wielką mamy jeszcze w tym świecie. Myślałem, że zbliżamy się do końca. A tu takie wielkie rzeczy. A tu takie wielkie nieba. Jak mówię już, z randomowymi przeciwnikami nawalczyłem się tyle, że chyba mi wystarczy, jeśli chcę tą grę kiedykolwiek skończyć, bo te walki potrafią zajmować troszeczkę. Tak myślałem, czy te mechanizmy coś będą robiły. Zaświeci się na zielono? Musimy energię przesłać z tego miejsca jakoś. A właściwie coś tu jest? Na pewno... Jest właśnie, <laughs> akurat się w ścianę, zaraz. Sposób, żeby ominąć, muszę to jakoś aktywować siłą? Nie, odwal. No takie zwykłe walki nie dają dużo expa czy punkcików, tak? Mamy wystarczająco. Są fajnym źródłem na zdobywanie sobie leczenia, zostaw! Jeśli trzeba się wyleczyć, czy jeśli mamy misję na nich, to spoko. Ja tutaj chcę odkryć, co się skrywa bardziej, no właśnie. Luma się zatkał? Tak. Tak. No właśnie, taki duszkowy bardzo był. Poltergust 5000 czy coś takiego. No musi być. Będziesz wiatrem? Będziesz kolesiem od wiatru czy od strachu? Ty się boisz tutaj, ty jesteś przerażony. Tak bym kojarzył z wiatrem coś, bo jeszcze nie mieliśmy nikogo z żywiołem wiatru. I by mi troszeczkę pasowało. Poziom 15. Złap za oddech. Mario nie łapie za oddech, Mario łapie za swój karabin. O, jak dobrze, jak dobrze. Wraca ta mechanika. W pobocznym poziomie. Nawet wyglądają te główki inaczej niż wtedy. Działają jednak tak samo. Odpali się kilka naraz teraz. Ta darkmesowa bariera jest zbudowana z wysokiej koncentracji darkmesowej energii. Można ją rozwalać tylko i wyłącznie za pomocą bobombów. Coś tego typu. Przyciski. No jak mówię, liczyłem na to, że dużo interaktywnych rzeczy będzie w trakcie walk. I już mamy trochę, i już mamy jak najbardziej. Ten przycisk aktywuje powiew wiatru, który będzie rzucał bobombem w barierę.
Jak to? Jak dokładnie ma to działać? Znowu fajnie klimatycznie, inaczej niż zwykle wyglądająca miejscówka. Ta bariera, okej, więc taka reakcja łańcuchowa, widzę już, jak to działa. Myślałem, że ja będę na końcu i będę się wspinał w tą stronę. Nie, tym razem idziemy z wiatrem. Jest to o tyle ciekawe. I wystarczy, aha, gimmickowa walka tylko i wyłącznie. Musimy nacisnąć ten jeden przycisk i walka się skończy i taka haha śmieszna walka? Czy jest więcej ich? Nie, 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 jest więcej przycisków, tak? Więc nie będzie to takie łatwe i jedyny sposób to właśnie zrobić to za pomocą przycisku, bo jeśli podniesiemy, to wybuchnie to za szybko. Ciekawe, że jest tu was paru. Pewnie dokończyć będę mógł to samemu rzucając bombą, jak już będziemy mniej więcej tutaj, ale na razie wiemy mniej więcej, co na takie walki jest dobre, tak? Poruszanie i odporność od księżniczki Peach. Więc Peach to jedna postać, którą bierzemy. Luigi mi tutaj po prostu pasuje troszeczkę. I królik Mario zawsze spoko, chociaż mam ochotę pobawić się, po prostu zobaczyć, czy te Goomba Stompy Mario w końcu coś zrobił ciekawego. Wydają się niesamowite, ale w praktyce nie wiem, czy są aż takie niesamowite, ale ej, jest to walka nietypowa, możemy nietypową drużynę troszeczkę zabrać. Zaraz co? Jaka jazda? Peach ma coś takiego, że może skacząc na członka drużyny dawać mu tarczę na obrażenia. Na razie tego dawać nie będę, ale jest to bardzo fajna akcja. Podoba mi się, jak to działa. Ten system walki jest tak, kurczę, dobrze przemyślany tutaj. Niesamowite. Ale jedziemy. Załatwić podwózkę dla tej bomby. Standardowo pierwsza tura. Tarcza od Peach, tak? Nie jestem najbardziej kreatywny z tym. Teraz do pierwszego przycisku jest bardzo, bardzo niedaleko. Więc możemy od razu sobie to odpalić. Bombą leci. Leci do drugiego, przycisk drugi jest tutaj na górze, więc do niego sobie dojdziemy. Mario, Luigi, zaraz wszystko przemyślimy. Na razie ustawcie się w miarę dobrze. Póki co w pierwszej turze nie jest ważne atakowanie wrogów, więc nawet o tym nie będę myślał i ta walka też, myślę, nie powinna trwać ogólnie zbyt długo. Więc Luigi... A, ten wiatr teraz na stałe będzie wiał. Okej, Luigi, twój zasięg jest mniejszy niż bym chciał niestety. Żeby tak się powspierać nawzajem. Żebyś ty jeszcze tak mógł tutaj wybić kogoś i tak dalej. Na razie po prostu w takim razie poleć sobie sam do przodu. I zaraz pomyślimy nad tym, co dalej. Jest Bobomb ustawiony tam, gdzie trzeba. To powinno... O nie, to aktywuje tego na dole, co ciekawe. A nie tego tam na górze. To będzie trzeba troszeczkę jeszcze się zastanowić. Mario może teraz latać całkiem nieźle. Ale... Co, po prostu go wysłać w dal teraz? Możliwe, że byłoby to najmądrzejszą opcją. Jak teraz za daleko damy radę. Może nawet z początku planszy? Wróćmy się. Dobra, twoje stąpy, Mario, nic nie zrobią, ale bylebyś tutaj robił, co do ciebie należy. Wylądował koło przycisku. I... Zaraz, zaraz. Możesz teraz latać? Możesz teraz latać.
Mam ochotę teraz robić coś może troszeczkę głupiego, ale ustawić Mario tak daleko, żeby to on... No właśnie, twoje drużynowe skoki już nic nie Zaraz, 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 zaraz. A co jeśli? A co jeśli przewieję siebie sam? Nie mogę? Jest to za słaby wiatr? Naprawdę? To ciekawe. Ciekawe, że ja jestem poza zasięgiem tego wiatru. Bo tak chciałem się dać przewiać. Ale to się nie zadziało. Bomba się rusza. Okej, druga też leci, ale druga jest po to, że w razie jeśli pierwszą zepsuję. Mam nadzieję, że nie dam się trafić. Nie wydawało się, żeby przeciwników było aż tak dużo. Ale różnie to może się skończyć. Szczególnie z tymi, którzy atakują dwa razy. Ten ma słaby zasięg. Już te walki, gdzie jest tylu przeciwników, robią się troszeczkę stresujące. Nie traf. Okej, pojedynczy strzał. Peach się czuje bardzo dobrze, bardzo zdrowo. O, ten to zrobił sprytnie. I okej, wy macie wodne ataki, one są troszeczkę straszne, jeśli wyrzucą mnie w dal. I ty też w Mario. Okej, Mario czuje ból. Mario zaczyna czuć troszeczkę bólu. Ale tylko minimalnie. I nieskończony spawner bomb. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak liczę na to, że w tej turze uda mi się to wygrać. Mogę się przeliczyć, oczywiście. Bobomb leci w tamtą stronę. Maszowałem strzałkę w dół. I to nie zaskakiwało. Dwa bobomby tutaj siedzą. Peach. Nie masz ogromnego zasięgu. Ale Luigi cię troszeczkę dopomoże i dojdziecie tam, gdzie trzeba. Lecisz, Peach, przed siebie. Tak czysto gram pod nasz cel tej misji. I nie zwracam uwagi na nic zupełnie innego. Nie wiem, czy jest to głupie bardzo. Uff, uff. Liczę na to, że po prostu to będzie do wygrania bardzo niedługo. Wiesz? Wiesz? Rozkręcaj się. Przycisk nie był jeszcze użyty, co? To leć. I centymetry do kolejnego. No i też samemu trzeba się ustawić tak daleko. Dobra. Dobra, to minimalnie brakuje teraz dojścia do celu. Luigi... No bo na mnie to nie działa, co nie? Nieważne. Na mnie to potrafi działać. Bardzo to na mnie potrafi działać. Cześć, koledzy. <laughs> Ja jeszcze latam. O, o. Żyjemy, działamy? Dobra, ale... Nie dorzucę, prawda? Nie dorzucę. A ty nie masz nieśmiertelności. Mario. Mario, Mario, Mario. Mario, Mario, Mario! Wygrywamy to chyba teraz, jeśli dobrze mi się wszystko kalkuluje. A powinno. A wydaje mi się, że jest wszystko odpowiednio.
Zależy, tak? Zależy, jak to teraz się stanie. Powinienem po wylądowaniu. <laughs> Jak tylko dojdę do tego. No właśnie, mogę zrobić drużynowy skok, mogę zrobić wszystko. Luigi, będziesz mógł się ruszyć ciągle, dobra. Poczekajmy na ten wiatr, żeby nie zniszczył moich planów. Ale poza tym, myślę, że mógłbym też już dobiec do celu, ale zróbmy to tak, jak ta misja nalega. Za pomocą przycisku, bo to powinno Luigi'ego pięknie... Nie mogę nacisnąć strzałki w dół. Nie mogę, bo Luigi jest zajęty kręceniem się. Dzień dobry. Dzień dobry. Trochę się nas tu roi. Koledzy. Ui, nie mogę przestać się kręcić. Nie, nie. O nie. Dobra, niech oberwę. Dam sobie tarczę minimalną. Zadziała to, prawda? Jest w zasięgu, było w zasięgu, misja skończona. Nie wiem nawet, czy oberwałem. To było sprytne. Kreatywna bardzo misja. No mogłem siebie tym wiatrem podbić. Peach na początku nie leciała wiatrem, co mnie zastanawiało. Ale reszta już się dała. Ciekawe, czemu ona nie leciała. Jakaś zależność, której nie dopatrzyłem. To było fajne. No jak na razie misje typu nietypowy cel podobają mi się najbardziej, a misje typu przetrwaj podobają mi się najmniej, no bo to sprowadza się często do długiego czekania i randomowych portali, które są takie irytująco nieprzewidywalne. Wygląda na to, że nasz szalony naukowiec nie był wcale takim paranoikiem, jak się wydawało. Ta kałuża ciemnomroku faktycznie, ciemnomroku bałaganu faktycznie tutaj sabotażowała jego laboratorium. Proszę wybaczcie moje zachowanie z wcześniej, obiecuję, że się zmieniłem. Jestem teraz chętny wracać do mojej pracy. Bardzo cię rozumiemy, szczerze to ulga, że... Tak szybko jak wyczyszczę moje laboratorium ze szpiegów. Wynocha, wynocha, wszyscy z was wynocha! Lumek? Jesteś wiatrem, prawda? No Zephyr to jest podmuch wiatru, tak? Więc ma sens. Nie wściekajcie się na niego, był sam cały jak palec przez 3 dni.
3 days?
3 dni to tyle! Lepiej chodź z nami, zanim rozmrozi to coś, czy zrobi coś równie okropnego. No aha. Dziwactwa zamrożone. Koniec jego miejsca, nowy Spark, zaraz sobie sprawdzimy. Sparki, bitsy, wszystko dla mnie. Iskierki, cudawianki i ty? No wieje, no reprezentacja tej areny z tą maską. Alternatywną jakby. Możemy zmykać, nie wydaje mi się, żeby coś więcej tutaj było. Powinien wypuścić go, mojego Frankenkrólika. Serio, to coś, ten króliczy blob? Wygląda okropnie. Ta króliko lodówka, znaczy, nie wiem, może po prostu... Nie, wyjdźmy stąd, wyjdźmy, zostawmy to miejsce raz na zawsze. To coś na górze wygląda troszeczkę jak Metroid. Ja wiem, 3 takie kółka nie znaczą Metroida tylko ułożone, ale te sople wyglądają jak właśnie metroidowe zęby strasznie. Bardzo... Nie wiem, rzuca mi od razu takie skojarzenie osobiście. Ale fanboyem Metroida jestem tak dużym, że wiecie. Metroidvanie przegenialne. Teraz skoczmy sobie do tej walki. Wszystkie poboczne rzeczy zabierzemy się za wielki dungeon pałacu, który już widzieliśmy, ma ciekawe wnętrze bez wchodzenia. Ale misja Błastreli zabrała nas tak jakby do środka.
Pokazując wystawne wnętrze. Zabierzcie to, zabierzcie to ode mnie! A tu jeszcze inne przejście. Seria takich wielkich walk, to jest ciekawe. Wyspa ciemności, bałaganu ciemnego. Zakurzono, tak mrocznie, nie, aha. Nie widzę żadnego przeciwnika chwilowo. Rozwal 6. Mam czekać na nich? Okej, są. Nie widziałem ich na scence, bo byli za kamieniami, czy się nie zapomnieli? Dwa, na razie widzę czterech, chyba że jestem ślepy. Nie no, jest ich czterech, musimy czekać na kolejnych. Dobra, ale to zapowiada się na mega skromną walkę, która nie będzie wymagała zbyt dużo kombinowania. Tylko 6 wrogów, tak? To nie może być chyba zbyt trudne. Luigi, ty masz żałosny zasięg, co? Musimy tak to zrobić. Ale masz podwójne drużynowe skoki, dzięki czemu twój zasięg się wydłuża, jeśli robi się to dobrze. Ale patrzcie na nich, Mario i Peach. Pięknie po schodkach wbiegają. I teraz myślę, Peach wysłałbym do tego jednego przeciwnika. Sama powinna na luzie dać radę się go pozbyć, jeśli tylko doleci. Mogłem jako Mario, mogłem jako no każdą postacią próbować. Ale no jak się nie zrobi, będzie dobrze. Muszę czekać. Mogłem bohaterskim przyjrzeniem jeszcze coś próbować, Mario czy Luigi, ale jakby nie ma takiej potrzeby, ponieważ pstryki cię nie ma. I teraz ty jesteś tutaj. Mario ma taki zasięg. Luigi ma taki zasięg, dobra, więc gdzie najmądrzej? Tam jest trzech wrogów. Chciałbym jakoś tak to wyliczyć. Tak to wyliczyć. Mario, chcesz być za osłoną, ale chcesz pomóc Luigiemu wyskoczyć dalej. Wiecie, chcę, żeby Luigi teraz zrobił jak najwięcej. Nie wiem, na ile da radę. A nie, nie ma żadnej pozycji, w której masz kogoś na celowniku. No szkoda. W takim razie wyciągnę snajprę, wyciągnę elektryczność i nie będę robił nic za bardzo więcej specjalnego. Mario, też dasz radę się przyjrzeć. Będziesz w zasięgu tego jednego przeciwnika, jeśli pobiegnie on w prawą stronę. Zobaczymy. Okej, wydaje mi się, że nie potrzebujemy tarczy na tą walkę, przez to, że oni tylko się ruszą i Luigi masakruje. Ciebie też? O, i widzimy użytek tego ruchu elektrycznego. Nie mieliśmy do tej pory dużej szansy na to, ale tak działa ten efekt. Więc teraz mamy tarczę, tam będzie portal z nowymi wrogami. Wystarczy wysłać jedną postać w tym kierunku. Może to być każdy. Luigi dojdzie już i tak daleko. I on mógłby pewnie przysnajpić na jedno trafienie? Ciężko powiedzieć. Peach dwa dasze. Peach bym spróbował, jeśli da radę. Czy Peach da radę? Może jednak Mario? Piszesz się na to?
Myślę, Mario się pisze na to. On będzie mógł nakrzyczeć na wrogów. No, tak zrobimy. Teraz wymieniacie się. I ktoś inny robi za stołek, ktoś inny leci. Nie zastępuję ciebie. Jest to piękny ruch, ale jak na razie nie mamy częstego użytku z niego. Raz w życiu nakrzyczę. Fajny ruch, ale wydaje mi się, nie bardzo często mamy niesamowity użytek z niego. Mogłem do siebie przywołać go, żeby go zdaszować. A tak w głowie miałem, okej, ustawię go w taki sposób, żeby Luigi go dobił w tym momencie. Strzeli, dobije. Mogę nawet jak najdalej pójść. Nie zaszkodzi się nieco lepiej przygotować na naturę kolejną. Na przykład tutaj. Z tego miejsca go strzelisz, a jeszcze Peach będzie mogła? Będzie mogła wykorzystać to, żeby ruszyć się parę kroków do przodu i żeby zaraz jeszcze dać... Tylko jak nowi wrogowie wyjdą, to będzie troszeczkę straszne. Mogłem nie przemyśleć wszystkiego do końca. Bo teraz pozbędę się ciebie. Mam jeszcze drużynowy skok, jakbym chciał. Ale no trzeba dla Mario pomóc. Tylko myślę, czy teraz wyciągać tarczę jako Peach. Nie wiem, co wyjdzie. Te portale są tak randomowe. Tak ciężko taktycznie planować w związku z nimi. Bo nie wiem, co się stanie zwyczajnie. Niestety nie mamy naładowania Luigiego bohaterskiego, bo on mógłby czyścić. No nie wiem, ustawię się wystarczająco daleko i zaraz zobaczymy. Nie wiem, jak reagować na te portale, szczególnie te niezniszczalne. No wilczki. Dało się pewnie przewidzieć. I okej. Nie strzelili we mnie. Tu będzie kolejny. Dobra. Peach, lecisz z tym. Twoje dwa dasze. Okej, po prostu zbejtuj. Po prostu złap za ten atak, złap za drugi atak. Twoje dwa dasze elektryczne będą tutaj świetne. Tak, twoje dwa dasze. Okej, to będzie akurat piękne kombo na zakończenie tej walki. Gdy wszystko będzie się zgrywało po prostu ze sobą. Jeśli teraz Peach wyskoczy do wrogów. Będą elektryczni i jeszcze Luigi będzie obu strzelał, gdy teraz podwójne dasze, mam nadzieję, wejdą, powinny. Teretete, byle być w ich zasięgu. I patrzcie na to. <laughs> Ajajajajajajaj. Luigi? Chryste. Niestety Luigi ciągle na jednym się skupiał.
Dźwięki, które z siebie wydają, były przerażające. Ale walka skończona. No jak mówię, nie było trzeba się za bardzo skupiać, kombinować, chociaż nie jestem fanem tych randomowych portali trochę. Wszystkim mogą być, tak odbierają ci taktyki, wydaje, nie wiem. Nie wiem, nie, jak na razie nie wiem co do nich. Jest moneta, są bitsy, po prostu taka walka. Nawet niczego konkretnego nie strzegli, chyba że nagle skarby drzewa! Serio? Drzewo opętane przez macki nie miało nic. Wyssali wszystko. Sprawdźmy jeszcze to tajemnicze przejście. Nic za plecami, nic. Aha. Jeszcze kawałek taki planszy nowy. Potrzebuję klocka kwadratowego. Dostać się w ogóle gdzie ja jestem i czemu mnie tu wcześniej nie było. Cały nowy kawał świata. Do zwiedzenia, jaskinia. Wydaje mi się, najlepiej będzie od niej zacząć. Dobra, jeszcze coś całkowicie nowego tutaj mamy. Co to za ślady żółte? Co one sugerują? No właśnie, trafiła się taka łatwa walka, że nawet nie było powodu nowego luma sprawdzać na niej. Gdy nie było trzeba się mocno starać. Zgaduję jaskinia, która za... Nie... Byłem tu czy nie byłem tu? To jest stara jaskinia? Może po prostu niektóre części tego miejsca były zablokowane wcześniej, gdy było to zamrożone. I... No tak, tutaj już byliśmy. Ale jak dokładnie zabrać się za te nowe kawałki? O, właśnie za to. Tutaj, żeby się dostać... Ale którędy? Znajdź przycisk. Gdzie mnie to zabierze? Sprawdźmy. No jajko do oka. Tutaj po prostu tędy wszystko trzeba robić, tak? Dobra, trzeba było wyskoczyć z tego. Tak myślę, o co chodzi? To zabierze mnie tylko na dół na... No wstecz. Zaraz. To mi nie pomaga. No tego się spodziewałem, że się stanie i się stało. Gdzieś muszę znaleźć teraz tą kwadratową kostkę. Sześcienną znaczy się. I ta sztaba metalowa. Do niej też się dostać jakoś. Jest jakby ścieżka tędy. Jakie dziwne. O co wam chodzi? Co za ścieżka monet? Mam się nauczyć jakiejś nowej umiejętności, jeszcze później latania? Ja tu jestem zająć się tym wyzwaniem wrót. Tym razem myślę, podejdę do niego inaczej niż poprzednim razem. Tak może gdzieś na dole. Czy to jest nowe przejście? Nie, to jest zwykła droga z góry, którą wcześniej się udaliśmy. No ciekawi mnie, gdzie jest ta kostka cała. Może znowu na drzewie gdzieś czy coś. Ale staram się dosłownie za każde jedno drzewo łapać, nieważne. Nowy lumek, zamknięte drzwi, mamy klucz. No chyba nowy lumek, w poprzednich był. I jest ikonka <laughs> jego, więc musi być. Wiemy, co tu ma miejsce. Zapewne wszystkie takie przejścia będą wyglądały podobnie.
Dokładnie, dokładnie. Tylko teraz korzystając z tej mechaniki znowu klucze szukamy. Tym razem klucze są dwa, jeden okrągły, jeden kostkowy, przynajmniej dwa. Luma z listkiem, czyli liściarze są zawsze daszujący. I ten wydaje się wietrzny. Wiatr ma... Żywioł wiatru w tej grze. A, tu coś zrobić. Żywioł wiatru w tej grze ma kształt... A, ma kolor fioletowy. Przynajmniej tak zauważyłem. Muszę kostkę tu ustawić. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Ciebie mogę przesunąć, ale... To mi... chyba nic nie daje. No tym razem jest to dużo bardziej zagadkowa akcja. Już widzę. Co tu trzeba zrobić? Aha, coś takiego. Nie mogę samemu stojąc na tym, ale to nie problem. I dlatego, no w pierwszym nie miało sensu, bo to wystarczyło się przejść, pierwsze takie wyzwanie było na tyle nieskomplikowane, że tak dziwnie było czasówkę później robić, gdy było to takie proste. Ale tym razem będzie wykonywanie zagadek na czas troszeczkę. Tu znowu. Okej, a i teraz tą samą kostkę. Dobra. Kółko było w tamtym miejscu. I żeby kółko, to muszę to. Dobra, spokojnie, po kolei. Wszystko się zrobi. Mogę coś trzymać i przesuwać na raz? Czy puściłem to pod nogi? Nie, chyba trzymam w kieszeni. Tak, czy nie? Czy wróciło to na miejsce stare? Wróciło. Trzymam to jednak, dobra. Wtedy trzymałem bipo przez chwilę i tak się zastanawiałem, czy muszę to trzymać w ręce? Jak w spelanki czy coś? Po prostu mamy dla... tak wizualnie pokazane, ale nawet jeśli postać tego nie trzyma, to ciągle trzyma to w kieszeni i tak dalej. Dobra. Jest pierwszy duży kawałek zrobiony. Ciekawe, że tym razem nie mogę, ponieważ... Co proszę? Naprawdę? Do tej pory mogłem wszystko... Jakie dziwne. Jakie dziwne. Okej, dopiero co o tym mówiłem, że hej, fajnie, że mogę to do kieszeni chować. Ups, nieważne. Jednak nie mogę, ponieważ... Nie? Niech będzie. Ser? Ser? Okej, to jest troszeczkę dziwne, jakby ma sens do zagadki, ale inne rzeczy robiłem bez problemu. Przesuwałem, czy rurami chodziłem, ale nie. Do zagadki potrzebujemy nie móc wchodzić po drabinie trzymając to. Niech będzie. A i taka tylko komunata jedna. I po wszystkim. Jedna zagadka. No dobra, nie spami ta gra zagadkami jak pierwsza część. Za to jestem wdzięczny. Gdzie tam co krok robiło się nudne zagadki. Vampdash! Nie wiatrdash, tylko Vampdash jednak. Bo poprzedni też był takiego koloru, a był wietrznym. Króliczy chyba był mistrzem Vampdaszy w pierwszej grze. Tak mi się wydaje, no. Miał dużo daszy i wampirzych i kompletnie to zmienili w tej grze. Okej. Pamiętam, uwielbiałem go za to chyba w pierwszej części i za wszystko inne też. Fajnie, że mnie znaleźliście, naprawdę zaczynało mi się tu nudzić.
Nie dziwię się. Jakby fajne miejsce tak na chwilę, kolorowo fajnie, ale żyć w takim miejscu? Koszmar, koszmar po prostu. Dobrze, fajnie. Dwa nowe lumy, ciekawe, do przetestowania. Jedno miejsce, z którym nie wiem, co zrobić po prostu. Jak tam się dostać. No potrzebuję kostki, ale nie wiem, gdzie ona może być. Może widzieliśmy tam ten most jakby brakujący. Może to coś z tym związane i po prostu jeszcze się nie da? Ciężko, ciężko mi powiedzieć, ocenić w tej chwili. Będę szedł po prostu przed siebie i w razie jeśli tak nie wybudują mi mostu w jakiejś misji pobocznej czy fabularnej, to wtedy się jeszcze wrócę i przed pójściem do kolejnego świata pokombinuję. Będę łapał, szastał, szarpał za każde drzewo, aż mi da moją kostkę wymarzoną. Dzień dobry, panie drzewo. Na pewno nie? Na pewno, szkoda. I chyba jako tako ta kraina pozwiedzana. Parę kolejnych fajnych pobocznych akcji za nami. Mapka nie pokazuje zupełnie nic nowego, ale wiemy, że no tutaj jest jeszcze jeden kawałek zagadki jakiejś. Ale pałacem, pewnie dużą akcją z nim, zajmiemy się w odcinku kolejnym. Mogły być teraz nieco krótsze te filmy, ponieważ Bayonetta to największa obsesja, jaką w życiu miałem, więc ten, rozumiecie. Są gry dobre, jest Bayonetta, więc wiecie, trzeba mieć priorytet. Więc bywajcie, na razie, papa, bywajcie, na razie.